Kiedy chciałeś, żeby szybko wyschło, bo przecież nie masz czasu na tynk maszynowy i zaszpachlujesz klejem do płyt gipsowych, który jest cholernie twardy, to czym można to wyszlifować? No jak to czym? To jest jedyna rzecz, którą w życiu szlifowałem. To samochód. Patrzcie, kurde, jak idzie. Zobacz ta. Niby brzydka. Luks robota. Myślałem, że będzie dużo roboty, ale obszlifowałem już tamtą stronę. To, co trzeba było. 10 minut mi to zajęło. Odmuchać i nie będziemy się bawić w malowanie żadnym wałkiem. Tylko kupiłem farbę elewacyjną gęstego gluta i malujemy pistoletem do tynkowania. Zobaczymy, jak wyjdzie.